W wielu rodzinach wciąż pokutuje stwierdzenie, że dzieci i ryby głosu nie mają. Jest też wiele tematów, na które dzieci nie mają odwagi się odezwać lub po prostu nie wiedzą, jak je poruszyć. Najmłodsi to jednak wspaniali i czuli obserwatorzy. Potrafią zauważyć więcej rzeczy, niż my rodzice myślimy. Jeżeli wydaje ci się, że zamknięcie drzwi sprawi, że dziecko nie będzie wiedziało o waszej kłótni, to grubo się mylisz. Jest wiele rzeczy, o których dzieci chciałyby, a nawet powinny powiedzieć swoim rodzicom. Wtedy na pewno wielu rodziców dostrzegłoby prawdziwe dziecięce potrzeby. Albo miejmy nadzieję, że dostrzegliby. Z różnych przyczyn jest kilka tematów, w których dzieci nie lubią i boją się rozmawiać. Sami dorośli często ich unikają. Przygotowałem dla ciebie dzisiaj listę 10 rzeczy, które każde dziecko chciałoby powiedzieć swoim rodzicom. To może odmienić twoje rodzicielstwo. Zapraszam. Cześć, tu Leszek, tata Tomka, a ty oglądasz Praktyczne Rodzicielstwo, kanał poświęcony byciu lepszym rodzicem i opiekunem. Jeśli podobają ci się nasze filmy, subskrybuj, zostaw komentarz i dziel się filmami z innymi rodzicami. Pierwsza rzecz. Słuchaj mnie i pokazuj, że jestem dla ciebie ważny. Co robisz, gdy twoje dziecko opowiada ci bardzo ważną historię z przedszkola? Albo relacjonuje wycieczkę na lody, jakby to było co najmniej wejście na K2 zimą? To są bardzo istotne rzeczy dla twojego malucha. Tato, patrz, tato, patrz. Nie możesz wtedy odpisywać na SMS-y, przeglądać gazety, a w pół dziecięcego zdania w ogóle zmienić temat. To, co dla nas jest błahą dziecięcą sprawą, jest dla malucha ważne. Nie ignoruj tego. Doceń chęć rozmowy dziecka z tobą, buduj relacje, patrz, jak do ciebie mówi. Dziecko musi mieć poczucie, że jest dla ciebie ważne, a jeśli naprawdę jesteś czymś bardzo zajęty, wytłumacz dziecku, że za chwilkę do tego wrócisz i dotrzymuj obietnicy. Druga rzecz. Nie porównuj mnie do innych. A Kasia to ma same piątki w szkole. Popatrz, jaki twoja siostra ma porządek w pokoju. I tak dalej. Jako dorośli uwielbiamy porównywać się do innych. Niestety, nie możemy od tego uciec. To taki życiowy cel niektórych osób. Niektórzy są po prostu wręcz zafiksowani na tym. Porównują swoje samochody, zarobki, pozycje w pracy, patrzą zazdrosnym okiem, łypią na wszystkich, a jak wiadomo, według tego powiedzenia, zawsze za płotem jest zieleńsza trawa niż nasza. Dzieci jednak skupiają się na zupełnie innych rzeczach. Porównywanie się do kogoś jest dla nich, najlepiej średnią motywacją, ale z reguły w ogóle to nie jest motywacja. Nie czułem jeszcze potrzeby ciągłego gonienia kogoś lub czegoś, czy rywalizowania. Odbierają takie uwagi nie jako zachętę do działania, a raczej jako komunikat, że są gorsze i nie mogą z tym nic zrobić.
Trzeci tekst. Nie zmuszaj mnie do robienia czegoś, czego nie chcę. Łucznictwo w poniedziałek, balet we wtorek, w środę jazda konna, potem angielski, po powrocie do domu dziecko musi jeszcze poćwiczyć na konkurs recytatorski. Dalsza część tygodnia wygląda podobnie. Mimo że dziecko śpi w samochodzie pomiędzy zajęciami, a jedyne, o czym marzy, to sobota, gdy może zostać w domu, ty jako rodzic chcesz ponad wszystko zadbać o jego rozwój. Dzieci często z pokorą na twarzy idą na konkretne zajęcia, bo nie chcą zawieść rodziców. Wysyłają sygnały mówiące o ich zniechęceniu, ale rodzice, chcąc ich dobra, rozwoju, poszerzenia horyzontów i dania perspektywy na przyszłość, nie chcą zauważać opinii dziecka. Nie zmuszaj też dziecka do uśmiechania się, gdy jest smutne, całowania nielubianej cioci, przepraszania, gdy nie czuje, że powinno przeprosić. Zachęcaj je, motywuj i tłumacz, ale nie zmuszaj. Zmuszanie to najgorsza motywacja i najłatwiej zmuszaniem sprawić, żeby dziecko znienawidziło najpierw czynności, a jeśli będziesz mocniej naciskał, to również twojego nastawienia. Czwarta rzecz, której dziecko chciałoby powiedzieć, a często się bardzo, bardzo boi. Mam depresję. Tak, i mówimy tutaj o starszych dzieciach. Natomiast depresja wieku dziecięcego jest bardzo często występującą chorobą, jednak rzadko rozpoznawalną. Rodzice często zrzucają problemy na bunt czy sporadyczne przygnębienie. Smutek jednak wcale nie jest sporadyczny, tylko rodzice rzadko go zauważają. Dziecko może być również bardziej drażliwe, wrogo nastawione do innych, gorzej się uczyć. Pojawia się spadek energii, zaburzenia koncentracji, a do tego dochodzi autoagresywne myślenie. Jedynie szybkie wyłapanie tych objawów może pozwolić na postawienie właściwej diagnozy i rozpoczęcie procesu terapeutycznego, czy nawet leczniczego, jeśli jest taka konieczność. Piąta rzecz, której dziecko chciałoby powiedzieć, a boi się powiedzieć. Nie lubię, gdy na mnie krzyczysz. Gdy wpadasz w złość, to najprawdopodobniej twój partner lub inna osoba dorosła mówi, żebyś przestał krzyczeć na dziecko. Dziecko nigdy nie powie, nie krzycz na mnie, mimo że wewnętrznie strasznie to przeżywa. Odczuwa stres i strach. Jasne, pewnie nie krzyczysz bez powodu, pewnie dziecko coś przeskrobało, nie posłuchało cię, zachowywało się nie tak, jak chciałeś. Prawdopodobnie ono i tak przeżywa swój występek. Krzyk tylko sprawi, że dziecko poczuje się źle, a obniżenie jego samooceny może nieść ze sobą skutki na całe życie. Krzyk niczego nie rozwiązuje, oprócz rozładowania frustracji rodzica, ale nie ma żadnej wartości edukacyjnej. Szósta rzecz, którą dziecko chciałoby powiedzieć, a boi się. Nie lubię, gdy rodzice się kłócą.
Nikt nie lubi być świadkiem ostrej wymiany zdań dwójki ludzi. To niezręczne, krępujące, niemiłe. Najgorzej czuje się młody człowiek, gdy kłócą się dwie najważniejsze dla niego osoby, czyli rodzice. Rodzice powinni być przykładem dla młodego człowieka, jak żyć razem, jak rozwiązywać konflikty, współpracować, jak otaczać się miłością. Jasne, życie nie zawsze wygląda tak jak w bajce, a każde małżeństwo potrafi przejść przez nie lada piekło. Relacje układają się bardzo różnie. Jednak niezależnie od tego, jak źle myślisz o matce czy ojcu swojego dziecka, nie daj mu tego po sobie poznać i załatwiaj konflikty w odosobnieniu, bo zawali się cały jego świat. Dziecko weźmie to do siebie. Dziecko pomyśli, że to właśnie przez nie jest ta kłótnia. Siódma rzecz. Przytul mnie, gdy płaczę. Mówię to już nie po raz pierwszy na tym kanale. Dzieci, gdy płaczą, chcą nam rodzicom przekazać coś ważnego. Niezależnie czy jest to niemowlak, pięciolatek czy piętnastolatek. Płacz dziecka powinien być dla nas rodziców ewidentnym sygnałem ostrzegawczym. Nie mów wówczas dziecku, że jest już za duże i ma się zachowywać jak duży chłopiec i nie ma zgaić, czy dziewczynka. Nie zostawiaj w samotności, aż mu przejdzie. Nie każ być w dobrym humorze, gdy tak nie jest. Dziecięce problemy często wydają się dorosłymi błahostkami. Dzieciom natomiast wali się cały świat. Bądź z dzieckiem w takich momentach. Daj zrozumienie, przytul, pociesz i uznaj uczucia dziecka za prawdziwe i potrzebne. Nie neguj ich, nawet jeśli dziecko nie ma zielonego pojęcia, dlaczego jest smutne, albo nie potrafi ci tego wyjaśnić. Nie neguj jego uczuć. Ósma rzecz, której dziecko chciałoby powiedzieć, a nie mówi. Bądź przy mnie, gdy się boję. Twoje 7-letnie dziecko nadal boi się zasypiać w ciemności? Nadal lampka musi być włączona na całą noc? Zastanawiasz się, co z tym zrobić? Nie gaś lampki znienacka. Nie zmuszaj do zasypiania w ciemności, dla otuchy dołóż mu też latarkę pod poduszkę. Niech wie, że zawsze mają pod ręką. Niech wie, że zawsze może ci zaufać w sytuacji, gdy ogarnia go lęk. Nigdy nie wyśmiewaj dziecięcych strachów, nie potęguj ich. Próbuj zamieniać je w żart. Nie próbuj na siłę odczulać dziecka. To zdecydowanie najgorsze, co możesz zrobić. Terapia szokowa. Bądź za to wsparciem i razem z dzieckiem przechodźcie obok największych jego lęków. Bądź przy dziecku, kiedy dziecko się boi. Nie wrzucaj go gwałtownie na głęboką wodę, bo dziecko może stracić do ciebie zaufanie. Dziewiąta rzecz. Biorę z ciebie przykład w każdej minucie życia. Dzieci w dużym stopniu uczą się przez obserwację i naśladownictwo. Jako rodzic jesteś wzorem, a przynajmniej powinieneś być wzorem godnym obserwacji. Pamiętaj, że dzieci nie są w stanie oddzielić twoich zachowań, które chciałyby przejąć, od tych, których nigdy nie powinny się nauczyć. Nie złość się zatem, gdy dziecko podłapuje brzydkie słowa, które wypowiadasz, czy złości się w sposób dokładnie taki sam jak ty. Staraj się jednak pokazywać i uczyć dziecko, jak rozwiązywać problemy, konflikty i pokonywać przeciwności losu. Nie próbuj też, jak wielu rodziców usiłuje, chronić przed tym dziecko do 18 roku życia lub dłużej. Musi obserwować, jak ty pokonujesz problemy, żeby później samo, naśladując rodziców, mogło sobie z tymi problemami i innymi poradzić.
I dziesiąta rzecz, które dziecko chciałoby powiedzieć, a często nie potrafi. Kochaj mnie takim, jakim jestem. Wychowanie dziecka to nie jest łatwe zadanie. Rodzicielstwo to nie tylko duma rozpierająca, gdy widzisz dziecko na szkolnej akademii, recytujące wiersz, który tyle ćwiczyliście. To nie tylko powolne poranki spędzone na dobrej zabawie. To także wiele porażek dziecka, a ono szczególnie wtedy potrzebuje wsparcia i miłości rodzica. To jego słabości, to jego przywary, to coś, czego ono nie potrafi. Ale ty kochaj dziecko takim, jakie dziecko jest. Wiele dzieci chciałoby tych 10 zdań nawet wykrzyczeć. Tylko pytanie, czy zostałyby wysłuchane. Dzieci wysyłają subtelne sygnały, które uważny rodzic jest w stanie wyłapać. Może będąc świadomym tych dziecięcych problemów, zauważenie tego przyjdzie ci łatwiej. Dzięki za twój czas. No i słyszymy się w następnym filmie. Cześć.